Ta nasza zguba.
Jak ty się zachowujesz? Powinieneś okazać trochę szacunku panu radnemu. Puść go. Gdzież to się pan chował, panie Karolu?
Było, jak szef powiedział. Siedział kompletnie pijany, w najbrudniejszej spelunie, przy dworcu w Hrubielowie. Myślał, że go nie znajdziemy.
Upił się pan.
Ze strachu. Bał się. Cały się trząsł.
Bał się pan, tak? Bardzo słusznie. Zawiodłem się na panu. A miał pan takie piękne perspektywy. Mógł pan nawet wójtem zostać ponownie.
Panie Januszu, ja naprawdę się starałem. No. To wszystko było przygotowane, każdy wiedział, jak mam głosować. No.
Każdy? Gdyby każdy wiedział, byłoby po sprawie, a nie jest.
No, czy to moja wina, że jedna osoba się wstrzymała? No widać, komuś zadrżała ręka.
Pan był tam po to, żeby nie zadrżała.
Bo to wszystko przez proboszcza. Wójt go zaprosił i ten wygłosił taką gadkę o sumieniu, przemówienie, no i